Dzień dobry, kochane dzieci. Dzisiaj o bardzo specyficznym polskim poecie Janie Andrzeju Morsztynie, także o pewnym zjawisku, które uprawiał w swojej poezji, zwanym konceptem barokowym albo po prostu konceptem. Jest to bardzo specyficzna technika sztuki tak zwanej dworskiej. W baroku, jak wiemy już z poprzednich naszych lekcji, popularne były takie tematy wanitatywne, czyli takie, które podkreślały znaczenie przemijania, wartość czasu, obecność Boga w ludzkim życiu, ale drugą, drugim nurtem rozwijającym się równolegle był nurt liryki, czy szerzej sztuki dworskiej, który nie poruszał takich ciężkich, przygnębiających tematów, tylko raczej lekkie, koncepcyjnie zupełnie inne tematy i formy w sztuce, takie, które służyły zabawie i rozrywce i zadziwieniu słuchaczy. I żeby się tak zagłębić bardziej w, w ten pomysł konceptu barokowego, proponuję sobie na początek przypomnieć, obecny już w moim wykładzie o baroku w ogóle, przypomnieć sobie malarza, który nazywał się Giuseppe Arcimboldo i który był portrecistą konstruującym portrety ludzi albo alegorii pewnych pojęć za pomocą różnego rodzaju elementów świata nieożywionego. I, i zwróćmy uwagę tutaj na te przykładowe portrety. Jest to jakiś pomysł na sztukę, to jest taki pomysł, w którym w zasadzie mniej liczy się podobieństwo na portrecie, a bardziej kreacyjność tej sztuki, pomysł na, na to, w jaki sposób te portrety można by było uka- ukazać. Pan, którego widzicie na przykład tutaj po tej stronie obrazu, podpisany jest jako zima i trochę z tej zimy tutaj możemy zobaczyć. Możemy zobaczyć pień drzewa, który już jest prawie pozbawiony liści, huby, nieliczną roślinność i taki słomiany kołnierz, tak jakby sugerujący zimowe zapasy. Arcimboldo był chyba najbardziej nowatorski pod tym względem. Jego techniki właśnie takiego portretowania no w zasadzie nie podrabiał nikt wtedy w, w baroku. Natomiast to zjawisko ma swój wymiar także w literaturze i stąd proponowałabym teraz zanotować sobie ten, tę próbę zdefiniowania, czym jest koncept. Koncept jest to pomysł po prostu, pomysł na sztukę. Pomysł, który jest na tyle zadziwiający, efektowny, zaskakujący, że oddziałuje na odbiorcę w sposób taki bardzo impresywny. Odbiorca jest zdziwiony, odbiorca jest zszokowany i jednocześnie jest zachwycony formą sztuki, którą, z którą obcuje.
I żeby sobie uświadomić, w jaki sposób w literaturze może to wyglądać, popatrzmy sobie na taki wierszyk, który, który jest pozbawiony autorstwa, to znaczy przynajmniej to autorstwo jest nie wiadomo czyje. I jest to wierszyk, który zwykle nosi tytuł w takim obiegowym nurcie Koło. Pochodzi ten wiersz z siedemnastego wieku, więc obrazuje jak najbardziej barokową sztukę koncepcyjną. I zwróćmy uwagę teraz, co tu się dzieje. Od serdecznego afektu to koło ochotnie toczę ku tobie wesoło. Ode mnie pokłon żebyć oddawało, o zdrowie prosząc z tego winszowało. Okażże tedy łaskawe swe oko, obejrzy onym chęci swe szeroko. Ochotnie bowiem wszystko sprawowało, o sobie co swej słusznie należało. No i to jest taki wierszyk o treści, która nie jest specjalnie absorbująca. Jest to wierszyk bardzo okolicznościowy, nie ma w nim żadnej specjalnej głębi, ale tak jak tutaj już podkreślił ktoś, kto ten wiersz graficznie projektował, każdy wyraz kończący wers kończy się na literę O i zresztą jak się przyjrzymy na początek tego wiersza, to też taka, taka litera tutaj właśnie ma miejsce, tak jakby sugerując, że tytuł tego wiersza trochę ma związek z treścią toczącego się metaforycznego koła i czy, czy nawet faktycznego koła, którym się bawi dwójka ludzi. I, w, I to koło jest obecne także w strukturze tego wiersza tak całkiem namacalnie fizycznie. Stąd, i to, stąd właśnie takie rzeczy określamy konceptem barokowym. Popatrzmy na jeszcze jeden przykład. Przykład znanego angielskiego metafizyka George'a Herberta, który napisał wiersz Niebiosa. Jest takim, był takim prekursorem sztuki właśnie koncepcyjnej. Zwróćcie uwagę na kształt tego, co tutaj się dzieje. Mamy przeplatające się pytania z odpowiedzią echa, czyli taki w zasadzie liryka, ale tak naprawdę też próba i dramatu zawarta w tej, w tej formie. O któż mnie zaznajomi z niebiosów pociechą? Echo. Ty, wszak ma rację ten, kto ci śmiertelnym mniema? Nie ma. Zaliż się tam nie rodzisz, gdzie drzewa i liście? Iście. A czyż jest liść, któremu życia nie ubywa? Bywa. Jakież to liście, z jakich drzew, jakiego kraju? Raju. I one to ślą echo szczęścia w naszą stronę? One. I tak dalej, dalej, dalej. Idąc w ten wiersz widzimy, że echo powtarza, no jak to echo ma w zwyczaju, yy, ostatnie sylaby wypowiedzianego pytania. Yy, I co oczywiście tutaj w tym wierszu jest najistotniejsze, te sylaby tworzą odpowiedź, która jest w pewnym sensie odpowiedzią i to całkiem dowcipną, zwięzłą i czasem bardzo egzystencjalną na pytanie, które zadaje podmiot liryczny. Stąd właśnie tutaj też taka ta, ta ciekawa forma łączy się z ciekawą treścią i, i cały ten wiersz właśnie spełnia wszystkie warunki sztuki koncepcyjnej barokowej.
No i w końcu chodźmy sobie do Morsztyna. Morsztyn to ten pan, który tutaj na portrecie takim ściśle barokowym właśnie występuje. Bardzo ciekawa historycznie postać, tak poza tym, że, że autor wierszy barokowych. Jest, był politykiem, który bardzo się na scenie politycznej w Polsce udzielał, z tego tytułu zresztą zyskał sobie wiele tytułów, wiele godności, dosyć spory majątek. Był pradziadem Stanisława Augusta Poniatowskiego, a przede wszystkim, no oczywiście przede wszystkim słynie i później już dla potomnych słynie właśnie z twórczości literackiej. Twórczości, której nie wydawał, dlatego że w zasadzie mu na tym nie zależało. I on, on, był, on nie był literatem takim sensu stricte, był raczej politykiem. Jego pomysły na politykę upadły mniej więcej w finale jego życia, kiedy został oskarżony o zdradę i wtedy uciekł z kraju i na stałe osiadł we Francji. I tenże Jan Andrzej Morsztyn, wysoce utalentowany poeta, magik języka, konstruował wiersze koncepcyjne. I oto jeden z nich, Raki. Bardzo przypomina taki, taką fraszkę Raki, którą napisał już wcześniej Kochanowski. Koncept jest dokładnie ten sam. Jest to wiersz, który czytamy od początku do końca i od końca do początku i wiadomo wtedy, że, że czytany odwrotnie ten wiersz zmieni swoje znaczenie. Cnota cię rządzi, nie pragniesz pieniędzy, złota masz dosyć, nie boisz się nędzy. Czystości służysz, nie swojej chciwości, w skrytości mieszkasz, nie przywabiasz gości. Szyciem zarabiasz, nie wygrawasz w karty, piciem się brzydzisz, nie bawisz się w żarty. Matki się boisz, nie chybiasz kościoła. Gładki to anioł, a nie, nie zła dziewka zgoła. Szumnie ważysz mnie, nie srebro w kieszeni, u mnie wprzód rozum, niż miłość się zmieni. No a czytane od tyłu z tej bardzo cnotliwej panny robi pannę niecnotliwą. Zmieni się miłość niż rozum wprzód u mnie. W kieszeni srebro nie mnie, ważysz szumnie. Zgoła dziewka zła, nie anioł to gładki. Kościoła chybiasz, nie boisz się matki. I tak dalej, i tak dalej. Widzimy, że każdą z cnót tejże pani, która czytana w porządku tym takim zwyczajnym, jest godna podziwu ze względu na swoje zalety. Od, czytana od tyłu jest, ten wiersz daje nam obraz takiej dziewczyny, która raczej woli się bawić, flirtować, niż żyć w cnocie. W ogóle tematyka białogłów przepięknych jest tematyką ulubioną Jana Andrzeja Morsztyna i to widać też w wierszu Niestatek. Oczy są ogień, czoło jest zwierciadłem, włos złotem, perłą ząb, płeć mlekiem zsiadłem. Usta koralem, purpurą jagody, póki mi panno dotrzymujesz zgody.
Jak się zwadzimy, jagody są trądem, usta czeluścią, płeć blejwasem bladem, ząb szkapią kością, włosy pajęczyną, czoło maglownią, a oczy perzyną. I uważny czytelnik zauważy, że ten wiersz niestatek, czyli niewytrwałość, niewierność, nietrzymanie się tego samego partnera, jest to taki wiersz, który dzieli się na pół. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Pierwsze cztery wersy zaznaczają nam cechy tej panny, które są następujące. Jej oczy są jak ogień, jej czoło jest jak zwierciadło, jej włosy są złote, jej zęby są perłowe, jej płeć, czyli cera, są mlekiem zsiadłym, czyli po prostu jest biała, białą cerę ceniono w tamtym czasie. Usta są koralem, są koralowe, czyli czerwone, i purpurą jagody, czyli policzki ma takie zaczerwienione. I ta panna taka jest, uwaga, bo tutaj się pojawia od razu automatycznie pewnego rodzaju warunek, póki mi panno dotrzymujesz zgody. Ale jeśli stanie się, że się zwadzimy, czyli pokłócimy, to wtedy, jak widzimy, i zwróćmy uwagę na tę technikę, jak robi to, jak robi to nasz pisarz. Jagody są trądem, czyli mamy tutaj punkt siedem a, usta czeluścią sześć a, płeć blejwasem bladem, czyli taką brzydką, brudną farbą pięć a, ząb szkapią kością cztery a, włosy pajęczyną trzy a, czoło maglownią, a oczy perzyną. I nie dość, że wyliczył wszystkie te cechy podmiot liryczny, to jeszcze zrobił to w takim porządku od jeden do siedem, a potem od siedem do jeden. Tu twoja wartość, panno, rośnie, dopóki jesteśmy w zgodzie, a tu twoja wartość, panno, spada, dopóki, no, w momencie, w którym się pokłócimy. Taki jest właśnie koncept tego wiersza Niestatek. Przy tym wszystkim jeszcze proszę zwrócić uwagę, jeśli komuś chce się liczyć sylaby w tym wierszu, wierszu, że bardzo Morsztyn pilnuje tę formę wiersza, bo sztuka poetycka, sztuka koncepcyjna też polega na tym, żeby ściśle pilnować miary wierszowej. I ostatni wiersz o swej pannie. Biały jest polerowny alabastr z Carrary, białe mleko przysłane w sitowiu z koszary, biały łabędź i białym okrywa się piórem, biała perła nieczęstym zażywana sznurem. Biały śnieg świeżo spadły, nogą niedeptany, biały kwiat liliowy ze świeżo zerwany, ale bielsza mej panny płeć twarzy i szyję niż marmur, mleko, łabędź, perła, śnieg, lilie.
I tutaj też mamy w tym pewną taką kadencję w tym wierszu, podział wiersza na dwie części. W tej pierwszej części nasz podmiot liryczny wylicza, co jest białe. Biały jest alabastr z Carrary, białe jest mleko, biały jest łabędź i ma białe pióra, biała perła, biały śnieg i biały kwiat liliowy. Yy, wszystkie te rzeczy są białe, ale, ale, i tu powstaje warunek, bielsza jest zdecydowanie mej panny płeć twarzy i szyję, czyli ogólnie widziane, dobrze, do, dobrze będące na widoku uroki um, oblicza ukochanej, niż marmur, mleko, łabędź, perła, śnieg, lilie. Yy, I zwróćcie uwagę, że tak jak tu, był alabastr, było mleko, był łabędź, była perła, był śnieg i był kwiat. W takim dokładnie porządku występuje później to, co zostaje wyliczone przez pisarza. I mam nadzieję, że wszystkie te wiersze, te wiersze obejrzane przez Was um, zyskały sobie uznanie ze względu na tę formę. One, jeśli chodzi o ich treść, to one są urocze, ale głupiutkie. Natomiast jeśli chodzi o formę, to są naprawdę kunsztowne, przepiękne, pomysłowe i służące głównie temu, żeby były po prostu rozrywką. Kochane dzieci, proszę sobie zrobić z tego notateczkę, z czego ja tutaj w tej chwili mówiłam, co ja w tej chwili powiedziałam, i przejść sobie do krótkiego ćwiczenia na zaliczenie oczywiście z sonetu do trupa, który będzie w osobnym pliku.